Disney Lorcana to kolekcjonerska gra karciana stworzona przez Ravensburger, która łączy znane postacie Disneya z mechanikami klasycznych gier karcianych. Gracze wcielają się w rolę Illumineers, które przywołują postacie Disneya, aby rywalizować o zdobycie lore, punktów, które prowadzą do zwycięstwa. W grze pojawiają się postacie w różnych wersjach, często z alternatywnymi grafikami. Zestawy kart dostępne są w boosterach i starter packach. Lorcana zyskało dużą popularność wśród fanów Disneya oraz miłośników gier karcianych. Dzisiaj odpakujemy masę zestawów, które dostałem od Ravensburger. Będę miał również dla Was niespodziankę w postaci giveawaya. Napisz w komentarzu, jaka jest Twoja ulubiona postać z Disney Lorcana Trading Card Game i wyjaśnij dlaczego. Pytałem Was również na Instagramie, czy chcielibyście zobaczyć unboxing kart Disney Lorcana. Większością głosów byliście na tak, więc teraz zapraszam na film. Dzisiaj skupimy się na drugim dodatku Rise of the Floodborn oraz Into the Inklands. Dalszą część rzeczy zostawimy sobie na kolejne odcinki, dlatego subskrybujcie i zostawcie koniecznie łapkę w górę, żeby nie przegapić nowych filmików. Dobra, tutaj mamy playmatę Disney Lorcana Trading Card Game i jest to Bella. Bella jest główną bohaterką z serii Piękna i Bestia. Ona jest marzycielką, uwielbia czytać książki. Jej największym pragnieniem jest przeżyć przygodę. Naprawdę jest przepiękna ta playmata, dość solidnej jakości, gruba, więc tutaj naprawdę będzie jako świetne tło do otwierania tego dodatku. Wow, jest super. Dobra, to mamy to. Powiem Wam ciekawostkę. Pierwszy dodatek do karcianki Disney Lorcana Trading Card Game pojawił się pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i nazywał się The First Chapter. Drugi dodatek pojawił się pierwszego grudnia i nazywa się Rise of the Floodborn. Mam tutaj kilka booster packów, które zaraz odpakujemy. Zanim jednak do tego przejdziemy, powiem Wam, jakie są najlepsze i najbardziej poszukiwane karty z tego dodatku. Top pięć kart z dodatku Rise of the Floodborn. Cinderella, Kopciuszek, dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów. Alice, Alicja, sto siedemdziesiąt dolarów. Snow White, Królewna Śnieżka, sto czterdzieści siedem dolarów. Sisu, dziewięćdziesiąt sześć dolarów i Arthur, siedemdziesiąt sześć dolarów. Dobra, czyli takie były najciekawsze karty z tego dodatku. Zanim jednak przejdziemy do odpakowania tych boosterków, wykorzystajmy akcesoria, które dostaliśmy. Nie dość, że playmata zabezpieczy nam karty, to mamy tutaj jeszcze zestaw koszulek. sześćdziesiąt pięć koszulek w standardowym rozmiarze z wykończeniem matowym. Bardzo fajnie, sześćdziesiąt pięć koszulek z Aladynem. I fajnie, że podają również tutaj ilustratora, kto zrobił tę ilustrację. Nicolas Skole.
Dobra, mamy tutaj zabezpieczenia. Uuu, bardzo ładne, powiem Wam. Fajnie, bo są matowe również z tyłu, to nie odbija się aż tak bardzo światło od nich. Dobra, to będziemy mieli w co zabezpieczać nasze cenne karty. I jeszcze tutaj jest osiemdziesięciokarciany deckbox, czyli jakbyśmy chcieli zbudować swoją talię i grać, to możemy tutaj przechowywać nasz deck. Ja jednak będę przechowywał swoje rzadsze karty, takie jak Holo, a może Enchanted. To są właśnie najlepsze karty, które można trafić w booster boxie. Dobra, ładny deck box. Mamy solidny kawałek plastiku, powiem Wam. Jeśli chodzi o booster boxa, to w jednym z kolejnych filmików będziemy otwierać również boxy, także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. To jest ten moment. Mój pierwszy w życiu booster Disney Lorcana z serii Rise of the Floodborn. dwanaście kart losowych. Z kartami z tego booster packa wzmocnisz swoją kolekcję i dodasz więcej siły i zdolności do twojego decku Disney Lorcana. Wow. O, tu mamy jeszcze informację. Każda z dwunastokarcianych saszetek zawiera jedną kartę świecącą w dowolnej rzadkości, dwie rzadkie lub wyższej rzadkości karty, trzy karty nieczęste i sześć kart często spotykanych. A cały set Rise of the Floodborn zawiera ponad dwieście kart. Także widzieliście przed chwilą, jakie są najlepsze karty z tego dodatku, to teraz przejdźmy do ich odpakowania. Pewnie się otwiera tak jak większość standardowych saszetek. My otworzymy tutaj od góry i mamy nasz booster pack. Wow! Mamy tutaj bestię. Dobra, to wiecie co? Odpakujmy kilka z nich tutaj, bo tak to jest, każda zewnętrzna saszetka może mieć inną ilustrację w środku. I tak to jest jeden i ten sam set, tak samo jak w innych karciankach. I mamy tutaj takie artworki nam się trafiły. Jeśli to jest dany dodatek, na przykład Rise of the Floodborn, to nie ma znaczenia, jaki mamy artwork na boosterze, po prostu to jest jedna i ta sama seria, a w środku karty mogą być różne, także zapraszam Was na unboxing boosterków. I jedziemy z tym tematem po kolei. To będą moje pierwsze booster packi z Disney Lorcana Trading Card Game. Ok. Wita nas na początku kod do aplikacji Disney Lorcana Trading Card Game. Można ją sobie pobrać. Ok, i mamy taką kartę. Dobra, bardzo mi się podoba ten tył. Rapunzel, Kuzco, Peter Pan Dagger, Enchantress, Duke Weaselton, Last Canyon, Bucky, Bashful, Cruella de Vil, Cobra Bubbles, Cheshire Cat, Beast, Bestia Holo, ok. To to jest chyba ta karta, która może być rzadka w wersji świecącej, bo zobaczcie, każda z tych kart ma tutaj jakiś taki symbol. I co te symbole oznaczają? Także Disney Lorcana Trading Card Game posiada sześć rzadkości kart. Pierwszą z nich są karty Common. Karty Common posiadają szary okrąg. Jest ich zazwyczaj sześć kart w boosterze. Karty typu Uncommon posiadają białą otwartą książkę. I są trzy karty takie w boosterze. Karty rzadkie posiadają brązowy trójkąt i w boosterze może być od zera do dwóch kart. Karty Super Rare posiadają srebrny diament. Od zera do dwóch kart mogą być w boosterze. To jest karta typu Common w wersji foil. Oprócz tego może być jeszcze karta Legendary ze złotym pentagonem od zera do dwóch. Najlepsza karta, jaką możemy trafić, to karta Enchanted Rainbow Hexagon. Od zera do jednej w boosterze może się pojawić. Inne karty promocyjne zawierają tego typu logo. Wow, czyli dużo ciekawostek. To jest inny system rzadkości kart niż w grach, które ja zazwyczaj otwieram na kanale. Zobaczmy, czy trafi nam się jakaś karta Enchant, czy trafi nam się jakaś karta specjalnej rzadkości. A tu widzę, że mamy te karty z myszką do zebrania, także myślę, że się je układa w jakąś część, która daje nam jakiś obrazek. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Słuchajcie, mamy już dwa elementy. <laughs> Dalsze nasze karty to Grumpy. I'm stuck! Kubuś Puchatek. On zawsze gdzieś musiał utknąć. Zawsze gdzieś po jakiś miodek <laughs> się skusił, a potem musieli go ratować przyjaciele. Go the Distance. Ratigan. Basil. Magic Broom. Four Dozen Egg. Sword in the Stone. Pacha. Falling Down the Rabbit Hole. Alicja! Ej, to jest nasza pierwsza legendarna karta. Okej. I Tygrysek. Tygrysek w wersji foil. Ale Alicję, jako legendarną kartę, którą można trafić normalnie od zera do dwóch w boosterze, założymy do folijki. I Tygrysek, ja bardzo uwielbiam Tygryska. To była jedna z moich ulubionych maskotek. Kiedyś w Happy Mealach były takie maskotki z Kubusia Puchatka. Ja miałem właśnie Tygryska. Tygrysek był najfajniejszy, on zawsze lubił kicać na swoim ogonku. Dobra, ciekawie się rozpoczyna. Jaram się, naprawdę podobają mi się te karty Disneya i dziwię się, że wcześniej nie zacząłem ich e, zbierać. Dobra, tu mamy powtórkę karty. I mamy naszego Sneezy, Jiminy Cricket, Bone, Virana, Cruella de Vil. No ale musicie przyznać, że te ilustracje Disneya są naprawdę charakterystyczne i mają w sobie coś magicznego. Magic Broom, Blue Fairy, Sword in the Stone, Pacha, tutaj się niektóre po powtarzają, ale mamy Mulan. Karta Mulan, rzadka, brązowy trójkąt. Gaston, to jest druga karta rzadka z brązowym trójkątem. I Ratigan w wersji foil. Te wersje kart foil mogą być w różnej rzadkości, z tego co widzę, i to, to jest chyba na zasadzie takiej podobnej jak rewersy. Także bardzo fajnie, że one tak wyglądają. Mam jeszcze trzy boosterki, plus jeszcze kilka z Into the Inklands, z kolejnej serii Disney Lorcana Trading Card Game. I mamy tak. Uuu, to z tej Alicji w Krainie Czarów, z tego co pamiętam. Był, było coś takiego, było coś takiego. Painting the Roses Red. Doktor Facilier. Minnie Mouse, okej, super. W ogóle karty z myszką Mickey i Minnie są bardziej po poszukiwane. Panic, pamiętam go z Herkulesa. Nothing to Hide, Prince Naveen, Cheshire Cat, Blue Fairy, Snow White, Królewna Śnieżka, super. Bestia, to jest karta Super Rare ze srebrnym diamentem. Kolejna karta Super Rare, Pacha Reverse i... A, się przestraszyłem, że jakaś specjalna karta, a ja zapomniałem wyjąć <laughs> tej kolejnej części naszej układanki. Zobaczcie, mamy już e, trzy elementy, także jeszcze tylko jeden i mamy komplet. Dobra, to kolejną kartę pakujemy. Pakujemy te holo i zapakujemy te jednak super rarki też. W sumie ten kot też ze srebrnym diamentem był super rarką. Dobra, pakujemy. Kolejna paczka. Jaki mamy element układanki? Ten, co nam brakowało. Idealnie. Czekajcie, pokażę Wam teraz całość. Wow, epicko. Mamy cztery elementy, które po połączeniu ze sobą tworzą nam tę oto ilustrację Minnie Mouse Wide-Eyed Diver. Jako nurek i to jest oryginalny koncept art stworzony przez Adama Fentona. Fajnie, bo tutaj mamy takie smaczki z produkcji Disneya, jak tutaj zostały tworzone koncept arty właśnie z postaciami. Super! A teraz przechodzimy do części otwierania paczek. Zobaczymy. Mamy Sleepy, czyli nasz śpioch. Merlin, Go the Distance, Ratigan, Gumbo Pot. Co tam burzy gniew? Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha. Dobra, nie umiem śpiewać, przepraszam. Let it go. Tiana, Merlin, Dog, Thief and Ambition, Grand Pabbie i Bazylia. Widzę, że ciekawie będzie z tym otwieraniem tego Disneya. Naprawdę, fajne to są karty. Powiedzcie, która z, która z kart na razie jest waszą ulubioną z tego dodatku. Tu mamy kolejną część układanki i jest tutaj Mulan. Legend of the Sword in the Stone. Raya, Ray, Popsicle, Kaczor Donald, ok. Yzma, Queen of the Hearts, Robin Hood, Pack Tactic, Gruesome and Grim. I tutaj lepsza karta, bo mamy po raz pierwszy rare w wersji foil. Ej, ja się mega jaram. Nie wiem jak wy, ale przepiękny styl kart. I ja zastanawiam się, jak gra się w te karty Trading Card Game. Mam tutaj jeszcze team decki, dwie talie tematyczne. Pierwsza to jest z Piotrusiem Panem i Dalmatyńczykami, a druga jest z McKwaczem i z Moaną. Każdy deck zawiera sześćdziesiąt kart plus dwie karty foil, jedenaście znaczników kondycji, papierową playmatę oraz znaczniki i zasady. Plus jeden booster pack. Uuu, to zaraz to odpakujemy. Zaraz to odpakujemy. Także pożegnaliśmy Rise of the Floodborn. Był bardzo ciekawy, bardzo ciekawe te karty. Pakuję je do swojego deckboxa. W nim będą bezpieczne. Karty holo nie pozaginają się, a te mniej rzadkie to im nic tam nie będzie. Dobra, to tak. Mam tutaj booster packi Into the Inklands. Dodatek Into the Inklands pojawił się w tym roku, czyli ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wprowadza karty lokacji. Fajny design, taki złoty, złoty booster. Uuu, tutaj jest myszka mini. Ohoho, okej. To teraz zrobimy odwrotnie. W Into the Inklands booster packi zostawimy na koniec, a teraz przyjrzymy się, e, talii, która jest tutaj, e, w dwóch wariantach z tego dodatku. Wydawnictwo Ravensburger, Disney Lorcana Trading Card Game. Zawiera gotowy do grania deck oraz dwie karty foil. Bardzo mnie ciekawi ten McKwacz. Zanim jednak je odpakujemy, powiem Wam najciekawsze karty z tego dodatku Into the Inklands.
Top pięć kart z dodatku Into the Inklands. Ursula sto dziewięćdziesiąt dwa dolary. Robin Hood sto sześćdziesiąt dolarów. And Then Along Came Zeus sto siedemnaście dolarów. Kida dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Peter Pan dziewięćdziesiąt siedem dolarów.
Jestem ciekaw, jakie to są karty. W ogóle tutaj jest Rubin i Szafir. Bardzo mi to coś przypomina. A tutaj jest Amber i Emerald. Dokopaliśmy się do naszej talii. U, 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 u. Bardzo fajnie, zapakowana w papier. Ekologicznie. Uuu, ale fajny sposób na użycie jako protektor boxa oraz można wycisnąć sobie te znaczniki kondycji. Tutaj kreatywnie producenci podeszli do tego. Dobra, to wyciskamy sobie znaczniki. Bardzo to jest satysfakcjonujące, jakbyśmy sobie tak przebijali folię bąbelkową. Pipo, pipo, po, pipo, po, pipo, pipo, po, pipo. Nasze znaczniki. W środku talii mamy również booster pack. Szybki przewodnik do gry. Czyli ja już tutaj zapoznałem się z zasadami <laughs> mniej więcej i wiem, że mamy karty takie jak bohaterów, przedmiotów, akcji, piosenek oraz lokacji.
Mamy również Ink Key, czyli takie tusze, atramenty, bursztyn, ametyst, szmaragd, rubin, szafir oraz stal. Rzadkość kart to jest to, co Wam wcześniej powiedziałem. Częste, nieczęste, rzadkie, super rzadkie, legendarne oraz enchanted. Enchanted, czyli zaczarowane. Części kart, takie jak przedmiot, ile tuszu będzie kosztowało nas zagranie tej karty, klasyfikacja, abilitki, zdolność, siła, lore value. Także kto pierwszy zaczyna, decyduje rzut monetą lub kostką. Tasujemy swoją talię. Ustawiamy Lore Tracker na zero. Bierzemy naszą talię. Najpierw ją musimy odpakować. Moana Holo oraz nasz McKwacz. Tu mamy jeszcze części lokacji. Wygrywa gracz, który zdobędzie dwadzieścia lore. Na disney lorcana kropka com znajdziecie więcej poradników odnośnie talii. Dobra, to my może nie będziemy grać, ale pokażę Wam jeszcze karty. Zagram może z kimś, jak będę miał towarzystwo. Jest też Simba, Dragonfire, Fajasz, Haczyk, Talizman, Agrabah. Tutaj niektóre karty już trafiliśmy. A no tak, bo otwieraliśmy boosterki z poprzedniego dodatku, także tutaj mogą występować w talii e, karty z poprzednich dodatków. Także nie przedłużajmy, zapraszam na unboxing boosterków. Dobra, pierwszy z nich to jest ten, co był w talii. Jestem ciekaw, jaka tutaj jest karta do ułożenia. Nowe zasady. Przenoszenie znaczników obrażeń. Ok. To tutaj jakieś zasady wprowadzające. Nowe karty lokacji. Ok. To tutaj się dużo dzieje, dużo zmian jest w tym dodatku. Z tego co widzę. Strike a good match. Magica the Spell. Distract. Nottingham. Ok. Karta lokacji. Voyage. Orville. Rolly, to jest piosenka. Has Set My Heart. Hydros. John Silver. Tinkerbell. Lena. Sabrewing. Ok. Kolejna paczuszka. Czy uda nam się trafić jakąś kartę Enchanted, czyli zaczarowaną? To się okaże. Dobra, tu nie ma karty puzli, mamy dodatkowe informacje. Jest i karta Helga, Sinclair, Nasty, Skippy, Iago, King Louis, Cleansing Rainwater, Nani, Tadeusz E. Clank, I've Got a Dream, piosenka, Heart of the Fiti, The Queen Castle, Joshua Sweet, Ok, kolejna saszetka. Into the Inklands. Baboom! Akcja. Jim Hawkins. Airfoil. Magiczny Dywan. Maid Marian. Neverland. Starkey. Magica De Spell. How Far I'll Go, piosenka. Captain Hook. Helga Sinclair i Maui. To jest wersja foil. Bardzo ładne. Nie przyglądałem się właśnie jeszcze z boku tych boosterków. Ale to jest po prostu standardowa informacja na temat producenta, co zawiera dana paczka i informacje o Ravensburger oraz Disney Lorcana. Rufus. Mickey Mouse, myszka Miki, dobra. Mamy myszkę Miki. To będzie do moich kart do kolekcji. Billy Bones, Zazu, Lena, Neverland, Urszula, Hydros, Dewey, Curse Merfolk, Stratos i Robin's Bow. Kolejna saszetka. Robin Hood, Voyage, Flotsam, Magica De Spell, Distract, Miss Bianca, Flintheart Glomgold, Little John, Hey Hey, Mufasa, Peter Pan, Magica De Spell. Fajnie. Kolejny boosterek. Nie wiem, czy jest jakaś karta jeszcze taka, którą chciałbym trafić z tego dodatku. Ja w sumie bardzo wiele postaci z Disneya lubię. Dużo filmów też oglądałem w dzieciństwie. Chodziło się do kina. Razoul, Webby Wonderquack, Sir Hiss, The Queen, Kapitan Amelia, Patch, Queen of Hearts, Wildcat, It Calls Me, piosenka, Baloo, Arielka, o, ciekawie, i Peter Pan, super, Arielka, ale się oglądało, słuchajcie, stare, dobre czasy, powspominać tak dzieciństwo. To jest fajna sprawa, bo z karcianką Disney Lorcana Trading Card Game można właśnie wrócić wspomnieniami do filmów Disneya. McDuck Manor, Minnie Mouse, super, to ta z okładki z Booster Packa, zobaczcie, to jest ta sama ilustracja, świetnie. Tutaj mamy Targowisko, Don Karnage, Diablo, Patch, Queen of Hearts, Simba. Simba fajnie też. Jolly Roger, Hearts of Atlantis, Arielka oraz Grandma Tala. Dobra, słuchajcie, ten deck Bursztyn i Szmaragd. Najpierw zobaczymy, co jest w środku. Talia. Chcę Wam pokazać te karty, żebyście wiedzieli, co tutaj dostaniecie. Pongo, Piotruś Pan, Dalmatyńczyk. Tu jest ich kilka, tak? Z tego co widzę, tak, każda inna ilustracja. Kida, Lucky, Nani, Patch, Pluto. O! Pluto też bym chciał. Fajnie. Lubię bardzo Pluto. Rolly, Tinkerbell, Wendy Darling, Neverland, Chubby, Don Karnage, Flotsam, Helga, Horacy, Jasper, Jetsam, Kid Cloud Kicker, Robin Hood, Starkey, Wildcat, Hipnoza, Improwizacja, Strike a Good Match, Devil Manor. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, czy to będzie szczęśliwy boosterek. W środku Flotsam, Bestow a Gift, Kid Cloud Kicker, Kida, Della Duck, Patch, Pluto, Robin's Bow, It Calls Me, Rafiki, Bernard, Tinkerbell. Dziękuję bardzo Ravensburger za możliwość prezentacji produktów. W kolejnym filmiku będzie Shimmering Skies Booster Box oraz Ursula's Return Booster Box, także obczajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić filmików. Także Disney Lorcana, nadchodzę z booster boxami do otwierania.